Studia, hałas, presja, bodźce z każdej strony. A gdyby tak mieć miejsce, w którym możesz naprawdę odetchnąć? Na Politechnice Gdańskiej powstały pokoje wyciszenia, neutralne sensorycznie przestrzenie dla studentów w kryzysie z przebodźcowaniem albo nadwrażliwością sensoryczną. To ciche, przygaszone miejsca w akademikach, wyposażone w fotele relaksacyjne, koce obciążeniowe i słuchawki wygłuszające. Brzmi jak luksus, co? A to tak naprawdę narzędzie wsparcia zdrowia psychicznego. Takie pokoje są szczególnie ważne dla osób neuroatypowych, np. w spektrum autyzmu czy ADHD, bo pomagają szybko obniżyć napięcie, uspokoić układ nerwowy i odzyskać równowagę. Co ważne, to nie jednorazowa inicjatywa. To element planu równości i różnorodności, realnej zmiany podejścia do dostępności i dobrostanu studentów. A trend rośnie. Podobne przestrzenie działają już na wielu polskich uczelniach i instytucjach publicznych. Może za kilka lat takie pokoje będą standardem wszędzie tam, gdzie pracujemy, studiujemy. Co o tym myślicie? Ja jestem zachwycona.